Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś pokażemy Wam, jak szybko skomponować deskę serów. Jeżeli macie taką jedną okrągłą deskę i wszystko Wam się na niej zmieści, to układamy według konkretnej zasady, czyli według ruchu wskazówek. Miękki ser, półmiękki, twardy i właśnie taki jak tutaj, niebieski, czyli pleśniowy. Zaczniemy od miękkich. Powinien być sprężysty przy lekkim naciśnięciu. Jak widać, użyliśmy tutaj prawie same sery camembert. One są dość charakterystyczne, bo w procesie dojrzewania są pokryte pleśnią, więc wytwarza się tutaj taka biała warstwa. Dorzucimy marchewkę i seler. Między sery możecie wcisnąć troszkę mięsa. Teraz sery półmiękkie, czyli ser Gouda i cheddar, wyprodukowany w Anglii, dojrzewa ponad 15 miesięcy, więc dlatego jego smak jest bardziej intensywny, a ser jest bardziej kruchy. Możecie ten ser połamać albo pokroić w plastry. Ten ser kroimy w bloczki. Do tych serów użyjemy świeżych owoców. Damy winogrono, borówki, jagody. Do takich miękkich serów fajnie też by było coś pochrupać, dlatego mamy krakersy. Najlepsza kombinacja z serami to oliwki. I teraz nimi wypełnimy całą przestrzeń. Czas na twarde sery, czyli grana padano i mahon. I do tych serów właśnie użyjemy suszonych owoców, moreli i rodzynek. Nie wiem, czy wiecie, ale nazwa tego sera pochodzi od stolicy wyspy Minorka, mahon. Ten ser ma słono-śmietankowy smak i taki owocowy zapach. I do takich serów idealnie nadaje się bagietka. Ale oczywiście do każdych serów potrzebujemy coś mokrego, żeby nam lepiej się je jadło. A my mamy tutaj taką pastę paprykową-bakłażanową, taką ostrą. Ostatni ser, ser pleśniowy, ser niebieski. Mamy tutaj ser gorgonzola, ser z mleka krowiego. Faktura tego sera to są takie żyłki pleśni. Najlepsza kombinacja do takich serów to oczywiście orzechy i miód. Wlejcie miód do miseczki i możecie włożyć do tej miseczki jakąś małą łyżeczkę. Albo każdy będzie sobie moczył w niej ser. I całość posypiemy mieszanką orzechów. Moi drodzy, dajcie koniecznie znać w komentarzach, jeżeli macie fajne kombinacje z serami i owocami i dodatkami, podzielcie się z innymi. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. Oglądajcie nas w każdy poniedziałek, środę i piątek o 16:00. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. To już chyba by było tyle na dziś. Trzymajcie się, pozdro, DG.